To wydarzyło się w górzystym regionie Rumunii, gdzie w wielu starych domach wciąż stoją stare radia, których nikt nie zawraca sobie głowy naprawiać. W jednym z takich domów sześcioletni chłopiec zwykł spędzać popołudnia, siedząc na podłodze salonu, otoczony splątanymi kablami i urządzeniami, których rodzina już nie używała. Nie interesowało go patrzenie w niebo, ani nie śledził wiadomości o 3I Atlas. Jego świat nie był w górze, lecz wewnątrz szumu, trzasków, kliknięć i wibracji, których słuchał z taką samą uwagą, z jaką inne dzieci słuchają bajek. Ojciec znalazł w szufladzie uszkodzony mikrofon, jeden z tych akcesoriów, które już nie działały jak należy, ale wciąż wytwarzały zakłócenia po podłączeniu do radia. Dla chłopca stał się on skarbem. Spędzał długie godziny kręcąc pokrętłem częstotliwości, czekając na dziwne dźwięki, małe anomalie, które rejestrował z koncentracją niepasującą do jego wieku. Nie szukał niczego konkretnego. Fascynowało go jedynie to, jak szum może zmieniać się z sekundy na sekundę. W jedną zimną noc w środku zimy, gdy wiatr nieustannie uderzał w okna, stało się coś innego. Mikrofon zaczął wibrować z delikatną, lecz regularną intensywnością, jakby przypadkowo natrafił na sygnał uwięziony między kanałami. Chłopiec podszedł bliżej, nieruchomy, z wstrzymanym oddechem. To, co słyszał, nie było typowym nieregularnym szumem zakłóceń. Miało wyraźną kadencję, rytm powtarzający się z matematyczną precyzją. Od tej chwili wszystko się zmieniło. Chłopiec zaczął obsesyjnie słuchać tej sekwencji dźwiękowej. Uderzał w stół, próbując dokładnie naśladować usłyszany wzór, powtarzając go raz po raz, nie męczył się, nie gubił taktu. Nie zachowywał się, jakby się bawił. Robił to z powagą kogoś, kto stara się zapamiętać coś ważnego. Rodzice obserwowali go, nie rozumiejąc, dlaczego nagle przestał interesować się wszystkim innym. W kolejnych dniach dźwięk pojawiał się dokładnie o tej samej porze nocy. Za każdym razem, gdy chłopiec go słyszał, regulował mikrofon z zaskakującą precyzją, jakby dokładnie wiedział, w której pozycji znajduje się wibracja. Nagrał kilka takich sesji na stary magnetofon kasetowy, nie wiedząc, czy w ogóle działa, ale zdecydowany nie stracić tego rytmu. Reszta rodziny słyszała tylko szum. On nie. Dla niego ta kadencja miała zbyt uporządkowaną strukturę, by mogła być przypadkowa. Najbardziej niepokojące było porównanie godzin nagrań z lokalnymi raportami astronomicznymi.
Nikt mu nic nie mówił, a chłopiec rejestrował zakłócenia dokładnie w momentach, gdy 3I Atlas przelatywał przez określony sektor nieba widoczny z ich regionu. Nie był to obliczenie możliwe w jego wieku, ani łatwa do wyjaśnienia przypadkowość. Podczas gdy dorośli słyszeli tylko szum statyczny, on słyszał, a właściwie słuchał rytm, który nie zachowywał się jak zjawisko losowe. Mimo młodego wieku zachowywał się jak ktoś przekonany, że podąża za kodem. Nie mówił o światłach ani trajektoriach. Dla niego wszystko sprowadzało się do wzoru, który powracał z dokładnością i który starał się odtwarzać, uderzając w stół, jakby jego pamięć zależała od utrzymywania tego taktu przy życiu. Rodzina nie wiedziała, czy powinna się martwić, czy po prostu uznać to za kolejną dziecięcą ekscentryczność, ale było oczywiste, że chłopiec nie traktował tego jak zabawy. Dla niego ten dźwięk nie był szumem. To był sygnał. I znalazł go dokładnie wtedy, gdy kometa wykonywała swój najcichszy przelot nad rumuńskim niebem. Z biegiem dni rutyna chłopca zaczęła przekształcać się w coś bardziej metodycznego. Nie ograniczał się już do włączania radia i czekania na konkretny dźwięk. Zaczął klasyfikować każde słyszane zakłócenie. Używał starych zeszytów, w których rysował krótkie linie, rozstawione kropki i małe znaczniki imitujące kadencję, którą udawało mu się zarejestrować. Słabo pisał, ale odtwarzał rytmy z zadziwiającą precyzją, jakby każdy fragment szumu był częścią większej całości, którą tylko on potrafił odczytać. Rodzina zaczęła zauważać, że chłopiec przygotowuje się przed każdą sesją. Starannie ustawia mikrofon, wyciera stół i reguluje pokrętło radia skupionymi ruchami. Robił to zawsze, zanim niebo osiągnęło określony stopień ciemności, pora zbieżna z regularnym przelotem 3I Atlas przez sektor widoczny z tej części kraju. Nie robił tego z wiedzy astronomicznej. Po prostu zachowywał się, jakby jego słuch przechowywał wewnętrzną pamięć dokładnego momentu powrotu sygnału. Noc, w której udało mu się nagrać najczystszą sekwencję, była jednocześnie tą, która najbardziej zaniepokoiła ojca. Gdy ten przeglądał dokumenty przy oknie, usłyszał, jak chłopiec zaczął uderzać w stół mocniej niż zwykle. Nie był to już luźny wzór. Uderzał według idealnie powtarzalnego cyklu, struktury, która wydawała się mieć zbyt regularny wewnętrzny porządek, by mogła być improwizowana. Gdy ojciec podszedł, zobaczył, że chłopiec nachylił mikrofon ku staremu głośnikowi, a taśma rejestrowała każde drgnięcie.
Przy odtwarzaniu obaj usłyszeli ciąg impulsów, które nie odpowiadały żadnym zwykłym zakłóceniom. Nie był to ciągły szum, ani nieregularny hałas. Był to określony rytm z dokładnymi przerwami między każdym impulsem, jakby dźwięk podążał za matematyczną konstrukcją powtarzającą się bez odchyleń. Ojciec, bez wiedzy technicznej, ale z wystarczającym zdrowym rozsądkiem, rozpoznał, że struktura jest zbyt czysta, jak na zwykły szum statyczny. W kolejnych dniach chłopiec powtarzał ten sam wzór o różnych porach, zawsze z taką samą pewnością. Uderzał nim w stół, w oparcie krzesła lub nawet palcami po własnym udzie, zachowując zawsze tę samą odległość między impulsami. Nie wyglądało na to, że zapamiętuje dźwięk. Wyglądało na to, że interpretuje wiadomość. Za każdym razem, gdy włączał kasetę, towarzyszył sekwencji swoimi uderzeniami, jakby bał się stracić rytm, gdyby przestał powtarzać. Najbardziej niepokojąca była zmiana w jego zachowaniu. Wcześniej słuchał szumów bez większego celu. Teraz zachowywał się, jakby wzór prowadził go do czegoś. Czasami nagle zamierał, przechylał głowę na bok i zdawał się próbować mentalnie rozszyfrować kolejność impulsów. Była to głęboka koncentracja, nietypowa dla sześciolatka, która martwiła rodziców, choć nie potrafili wyjaśnić prawdziwej przyczyny. Ojciec postanowił zanieść nagranie znajomemu technikowi dźwięku, który pracował w lokalnych stacjach radiowych. Nie szukał nadprzyrodzonego wyjaśnienia. Chciał tylko potwierdzenia, że to jedynie usterka sprzętu. Technik odsłuchał kasetę dwa razy, pokręcił regulatorami i sprawdził jakość nagrania, przekonany, że ma do czynienia ze zwykłymi zakłóceniami. Jednak po kilku minutach analizy sekwencji zmarszczył brwi. Choć skłaniał się ku najbardziej pragmatycznej wersji, szum spowodowany wiekiem urządzenia nie mógł nie wskazać od razu czegoś, co natychmiast rzuciło mu się w oczy. Regularność rytmu. Była zbyt stabilna i zbyt powtarzalna, by mogła być dziełem przypadku. To spostrzeżenie tylko zwiększyło niepokój w rodzinie. Chłopiec natomiast kontynuował rejestrowanie tego samego wzoru każdej nocy. Robił to bez lęku ani niepokoju, ale z pewnością kogoś, kto wierzy, że to ma jasny cel. Nie próbował nikogo przekonywać. Po prostu zachowywał się, jakby słyszał coś oczywistego i według niego niemożliwego do pomylenia z szumem. Podczas gdy dorośli wahali się między troską a niedowierzaniem, chłopiec wciąż wybijał ten sam takt zawsze mocno, zawsze precyzyjnie.
Dla niego ta sekwencja nie była techniczną anomalią, była porządkiem, strukturą, kodem. I był przekonany, nie do końca rozumiejąc jak, że dźwięk powraca każdej nocy z zamiarem bycia usłyszanym. Sytuacja przyjęła nieoczekiwany obrót, gdy chłopiec zaczął antycypować dokładny moment ponownego pojawienia się dźwięku. Nie zależał już od przypadkowego włączania radia ani długiego kręcenia pokrętłem. Siadał przed sprzętem na kilka chwil przed pojawieniem się zakłóceń, jakby jego pamięć ustanowiła bezpośrednie połączenie między przelotem obiektu międzygwiezdnego a pojawieniem się wzoru. Dla dorosłych było to trudne do przyjęcia. Nie miał dostępu do zegarów ani informacji technicznych, ale jego ruchy wydawały się obliczone z zaskakującą precyzją. Pewnej nocy ojciec postanowił obserwować go z bliska bez ingerencji. Chłopiec zajął swoje zwykłe miejsce, ustawił radio na niską głośność i wyregulował mikrofon z spokojem, kontrastującym z jego wiekiem. Żadnych prób ani wcześniejszych ćwiczeń. Po prostu czekał, nieruchomy, wzrok wpatrzony w urządzenie. Minęły 2 minuty, potem jeszcze jedna. I nagle głośnik zawibrował charakterystyczną sekwencją, którą rejestrował od tygodni. Chłopiec nie zareagował zdziwieniem. Wyglądało na to, że oczekiwał jej z absolutną pewnością. To zachowanie skłoniło ojca do dokumentowania każdej sesji. Zapisywał godziny, długość dźwięku i regularność wzoru. Porównując notatki z całego tygodnia, odkrył coś niepokojącego. Każde zakłócenie pokrywało się z przelotem 3I Atlas nad bardzo konkretnym pasem nieba widocznym z ich regionu. Zjawisko nie występowało ani wcześniej, ani później. Tylko w tym dokładnym oknie. Ojciec nie był astronomem, ale zrozumiał, że zbieżność jest zbyt precyzyjna, by była przypadkowa. Chłopiec ze swojej strony zdawał się doskonalić interpretację rytmu. Zaczął dzielić wzór na fragmenty, uderzając najpierw delikatnie, potem mocniej, jakby próbował rozróżnić wewnętrzne części sekwencji. W zeszycie przestał rysować proste linie i zaczął tworzyć wektory oraz segmenty, które zdawały się przedstawiać strukturę dźwięku. Nie umiał pisać długich słów ani czytać złożonych tekstów, ale odtwarzał formę rytmu z milimetrową dokładnością. Jeden szczegół przykuł uwagę ojca. W jednym z najnowszych rysunków chłopiec podzielił sekwencję na dwie wyraźnie różniące się grupy według odległości między impulsami. Nie było to ozdobne ani dziecięce urozmaicenie. Była to klasyfikacja. Świadome oddzielenie dwóch części tego samego wzoru dźwiękowego. Gdy ojciec porównał rysunek z nagraniem, odkrył, że interpretacja chłopca jest prawidłowa.
Rytm rzeczywiście składał się z dwóch segmentów powtarzanych raz po raz. Wtedy właśnie ojciec postanowił zanieść nagranie drugiemu specjaliście, fizykowi amatorowi zajmującemu się radioastronomią, który analizował sygnały hobbystycznie z małego prowizorycznego obserwatorium. Ten odsłuchał audio, sprawdził częstotliwości i natychmiast odrzucił wszelkie typowe wyjaśnienia zakłóceń. Jego zdaniem ten dźwięk nie zachowywał się jak szum spowodowany awariami elektrycznymi. Nie pokrywał się też z typowymi sygnałami naziemnymi, które mogłyby przypadkowo przeniknąć. Fizyk zauważył szczegół, którego nie dostrzegł ani technik dźwięku, ani ojciec. Odstęp między impulsami pozostawał stały nawet przy zmianie intensywności, coś niezwykle rzadkiego w zwykłych zakłóceniach. Opisał to jako zjawisko zbyt uporządkowane, by mogło pochodzić ze starych urządzeń domowych. Choć unikał jakichkolwiek nadprzyrodzonych interpretacji, przyznał, że wzór zasługuje na głębsze badanie właśnie ze względu na swoją regularność. W domu, podczas gdy dorośli dyskutowali o możliwych technicznych wyjaśnieniach, chłopiec nadal słuchał z tą samą cichą oddaniem. Jego zachowanie nie wykazywało oznak niepokoju ani dezorientacji. Dla niego każde powtórzenie potwierdzało to, co mówił od początku. Dźwięk ma intencję. Każde uderzenie w stół zdawało się umacniać tę wewnętrzną pewność. Jego koncentracja nasilała się dokładnie w momentach pojawiania się zakłóceń, jakby jego umysł synchronizował się z zewnętrznym rytmem. Rodzina zaczęła dostrzegać, że chłopiec nie tylko imituje powtarzający się szum, interpretuje strukturę, logiczną sekwencję, którą rozpoznawał bez potrzeby wyjaśnień. Nie wiedział, skąd pochodzi i nie potrafił uzasadnić argumentami, ale zachowywał się, jakby znał cel dźwięku. Dla niego ta kadencja nie była zjawiskiem naturalnym, była wiadomością. Tymczasem 3I Atlas kontynuował swoją cichą wędrówkę po europejskim niebie. Obserwatoria rejestrowały dane w normalnym trybie, nie wykrywając żadnej widocznej anomalii. Ale w tym domu, w tej odległej wiosce, dziecko podążało za wzorem, który nie pasował do żadnego znanego sygnału i powtarzał się tylko wtedy, gdy obiekt międzygwiezdny wchodził w odpowiedni sektor. Dla dorosłych zbieżność zaczynała wydawać się zbyt idealna. Dla chłopca istniała natomiast tylko jedna pewność. Rytm nie był szumem. Był kodem, który wracał noc po nocy, czekając na zrozumienie.
Ostatni zwrot akcji nastąpił, gdy chłopiec zaczął dostrzegać wariacje we wzorze, których nie było w poprzednich tygodniach. Do tej pory sekwencja była stabilna, powtarzalna i całkowicie przewidywalna dla niego. Jednak pewnego wieczoru, gdy spokojnie ustawiał mikrofon, przyjął inną postawę, jakby przeczuwał, że coś będzie inaczej. Usiadł prosto, położył rękę na stole i wpatrywał się w radio przez kilka sekund bez mrugnięcia. Sygnał pojawił się kilka minut później, ale z detalem, który zdezorientował nawet ojca, już przyzwyczajonego do tych konkretnych zakłóceń. Rytm się zmienił. Zmiana była subtelna, ledwie zauważalna dla dorosłego ucha, ale oczywista dla dziecka, które od tygodni zapamiętywało każdą pulsację. Odstęp między dwoma impulsami wydłużył się zaledwie o kilka milisekund wystarczająco, by chłopiec przestał uderzać w stół i przez kilka sekund trzymał rękę nieruchomo, jakby wychwycił ważny przejściowy moment w sekwencji. Ojciec zauważył gest i zanotował godzinę, nic nie mówiąc. Chłopiec nie wydawał się zaskoczony. Raczej sprawiał wrażenie, że słucha czegoś, na co długo czekał. Gdy rytm znów się ustabilizował, wznowił uderzenia w stół, już dostosowane do nowego wzoru. Nie musiał ćwiczyć ani poprawiać. Przyjął wariację z taką samą łatwością, z jaką doświadczony muzyk dostosowuje tempo znanego utworu. Z nagraniem na taśmie ojciec postanowił ponownie skontaktować się z fizykiem amatorem. Zaprosił go do domu, by uniknąć kolejnych wyjazdów i pozwolił odsłuchać nagrania bez wcześniejszych szczegółów. Ekspert przeanalizował wariacje w słuchawkach i porównał nowy fragment z poprzednimi. Na pierwszy rzut oka, a raczej ucha, wydawało się to kolejnym zakłóceniem. Ale gdy wgrał dane do komputera i powiększył impulsy, zauważył coś, czego nie było w żadnym wcześniejszym nagraniu. Dokładną zmianę w jednym jedynym punkcie cyklu. Dla losowych zakłóceń było to dziwne. Nie podążało za schematem awarii technicznej, nie odpowiadało zmianie sygnału spowodowanej pogodą ani typowym wahaniom starego urządzenia. Było zbyt konkretne, zbyt czyste, zbyt punktualne. Gdy fizyk zakończył analizę widma dźwiękowego, nie doszedł do ostatecznego wniosku. Przyznał jednak, że ta zmiana jest wystarczająco regularna, by budzić podejrzenia. Nie był gotów ogłosić niczego nadzwyczajnego, ale uznał, że sekwencja w zarejestrowanej formie nosi ślady celowej modulacji.
Ojciec, słysząc tę ocenę, natychmiast sprawdził godzinę nagrania. Zbieżność była niepokojąca. Dokładnie w momencie pierwszej zmiany wzoru małe europejskie obserwatorium opublikowało notatkę techniczną rozesłaną kilka godzin później, w której wspomniano o lekkim zaburzeniu intensywności elektrostatycznej wykrytej wokół 3I Atlas. Nie była to oficjalna wiadomość dla mediów, tylko raport wewnętrzny, ale synchronizacja czasowa była nie do zignorowania. W tym samym okresie chłopiec zaczął zachowywać się inaczej podczas nocnych sesji. Nie czekał już z niecierpliwością i nie zaczynał uderzać od razu. Najpierw słuchał w milczeniu, jakby próbował wychwycić dodatkowe znaczenie w sekwencji. Pozostawał nieruchomy, przechylał głowę na bok i zaczynał odtwarzać rytm dopiero wtedy, gdy był całkowicie pewien, że go poprawnie zinterpretował. Potem w zeszycie tworzył bardziej złożone rysunki, wprowadzając nowe wewnętrzne podziały i znaczniki, których wcześniej nie używał. Dorośli zauważyli, że chłopiec nie postrzega już wzoru jako prostego, powtarzalnego cyklu. Teraz strukturyzował go, jakby był częścią szerszej wiadomości. Fizyk, który analizował pierwsze nagrania, stwierdził, że najnowsze rysunki przypominają uporządkowane przejścia z jednego segmentu do drugiego, jakby ktoś świadomie wprowadził zmianę do wcześniej stabilnej sekwencji. Najbardziej uderzające było to, że chłopiec zawsze zaznaczał wariację ciemniejszą kreską, dokładnie w miejscu, gdzie rytm się zmieniał. Najbardziej niepokojące wydarzyło się 3 dni po pierwszej wariacji. Chłopiec usiadł przed mikrofonem wcześniej niż zwykle, bez pytania kogokolwiek, jakby wiedział, że tej nocy wydarzy się coś ważnego. Siedział w milczeniu, ręka na stole, zeszyt otwarty. Gdy sygnał się pojawił, stało się to niemal natychmiast, ale nie z dotychczasowym wzorem. Tym razem cała sekwencja była inna. Nie były to już powtarzalne impulsy, lecz połączone fragmenty tworzące większy cykl. Chłopiec wysłuchał całej sekwencji bez ruchu, a potem szybko narysował w zeszycie kilka kresek. Nie był to improwizowany szkic. Była to kompletna struktura nowego wzoru. Gdy sygnał zniknął, delikatnie zamknął zeszyt i pozostał siedzący bez wydania dźwięku. Jego wyraz twarzy nie był ani zdezorientowany, ani przestraszony. Był to wyraz kogoś, kto wierzy, że to, na co długo czekał, wreszcie się zakończyło.
Tego samego ranka ojciec sprawdził najnowsze wiadomości naukowe. Znalazł komunikat z Europejskiego Centrum Obserwacji Kosmicznych. Przyrządy zarejestrowały małą zmianę prędkości 3I Atlas. Zmiana nie była gwałtowna ani spektakularna, ale była realna. Informacja jeszcze nie dotarła do mediów, lecz dokładnie pokrywała się z nocą, w której chłopiec usłyszał zmodyfikowaną sekwencję. Rodzina nie wiedziała, jak to wszystko zinterpretować. Nie mieli sposobu, by udowodnić, że dźwięk jest bezpośrednio powiązany z kometą. Nie mogli też stwierdzić, że chłopiec rozumie prawdziwą wiadomość. Ale ciąg wydarzeń był zbyt precyzyjny, by go odrzucić. Każde nagranie, każda wariacja, każde uderzenie w stół pokrywały się ze zmianami wykrytymi przez przyrządy zaprojektowane do pomiaru zachowania obiektu międzygwiezdnego. Chłopiec natomiast zachowywał się z spokojem kogoś, kto uważa swoje zadanie za wykonane. Wciąż bawił się radiem i mikrofonem, ale już bez dawnej obsesji. Według niego rytm zmienił się wystarczająco, by wiedzieć, że sekwencja dobiegła końca. Nie mówił tego dramatycznie ani tajemniczo. Wyrażał to z pewnością kogoś, kto rozpoznaje naturalne zamknięcie cyklu. Dla rodziny tajemnica pozostawała otwarta. Dla chłopca natomiast odpowiedź wydawała się oczywista. Dźwięk nigdy nie był szumem, był wzorem, a ostatnia wariacja oznaczała koniec wiadomości, którą tylko on zdążył usłyszeć na czas.